Dzień dobry Państwu, witam wszystkich bardzo serdecznie. Bardzo cieszę się, że Państwo przyszliście tu zobaczyć obiekt dzieła pani Genowefy Dykier, która tutaj przyszła, żeby Was powitać również, która prezentuje nam dzisiaj zestaw dzieł, które to dzieła zrobiła w bardzo krótkim czasie, bo jak sama mi się przyznała w kącie, maluje niecałe dwa lata. Także proszę zwrócić na to uwagę, bo gdybym tego nie powiedziała, na pewno nikt by się nie domyślił.
Zapraszam do oglądania obrazu i w trakcie może coś wyjaśnię.